Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o hamowaniu. Hamowanie jest to kolejny element, jeżeli już potrafimy ruszać, wiemy, jak pedałować, wiemy, jak zmieniać biegi. Przydałoby się wiedzieć, jak zahamować. O ile jeździmy tutaj w mieście po terenach płaskich, nie ma tutaj za dużej filozofii. Podstawową zasadą jest niedoprowadzenie do blokowania się koła. Czyli nie zaciskamy tak mocno klamek hamulcowych, żeby koło całkowicie nam się zatrzymało, dlatego że wtedy wpadniemy w tak zwany poślizg. Doprowadzimy do sytuacji, że tylne koło będzie zablokowane i zacznie się przesuwać tutaj pod dalszym kątem i doprowadzi do naszego upadku. Dlatego między innymi w samochodach są systemy ABS, które starają się nam nie doprowadzić do sytuacji całkowitej blokady koła i szczególnie to jest istotne właśnie w zakrętach. Więc jeżeli jeździmy tutaj po mieście, po takim płaskim terenie, głównie po asfalcie, należy właśnie wystrzegać się przede wszystkim hamowania takiego całkowitego, takiego mocnego hamowania, które doprowadzi nam do zblokowania się koła. Kolejną rzeczą, którą należy pamiętać, że nie hamujemy w zakręcie. Hamujemy przed zakrętem, przed już dojazdem do zakrętu, dlatego cały czas obserwujemy teren. Obserwujemy teren nie 5-10 metrów, tylko 15, 20, 30 metrów do przodu. Patrzymy sobie jak najdalej w zasadzie możemy, wtedy nic nas nie zaskoczy. Zarówno zmiana biegów, o której rozmawialiśmy ostatnio, jak i hamowanie nie nastręczy dla nas żadnych tutaj trudności. Hamujemy albo jednym palcem, albo dwoma lub więcej. Tutaj zależy od naszej klamki hamulcowej, jak tutaj producent dla nas to przewidział. Im krótsza klamka hamulcowa, tym możemy sobie pozwolić na hamowanie jednym palcem. I pamiętajmy, że nie hamujemy tutaj w zakrętach. To jest najważniejsza rzecz, dlatego że po prostu z tego zakrętu wylecimy, będziemy jechać cały czas prosto i wcale nie wyhamujemy. Jest to za krótki odcinek, często jest to też luźne podłoże i nie damy tutaj rady. Dodatkowo pamiętajmy, że naszym głównym hamulcem w rowerze jest hamulec przedni. On przynajmniej 70% wyhamowuje nasz rower. Tak więc hamujemy przede wszystkim obydwoma hamulcami, czyli hamujemy zarówno hamulcem przednim, jak i hamulcem tylnym, ale pamiętajmy, że to ten przedni jest tym tak zwanym hamulcem głównym. To przede wszystkim wiedzą o tym motocykliści. I tutaj pamiętajmy też o tym, że w żadnym wypadku nie zaciskamy maksymalnie hamulców. Jeżeli chodzi o hamulce tarczowe, często się przewija temat modulacji hamulców. Właśnie o to chodzi, żeby hamulce nie były zero-jedynkowe, czyli jak nie naciskamy, to jedziemy na pełnej prędkości, jak zaczynamy hamowanie, to już nam koło staje dęba. To nie są dobre hamulce, takie hamulce nie mają żadnej modulacji, czyli nie możemy sterować momentem blokady koła. A w modulacji chodzi o to, że jesteśmy w stanie dokładnie wyczuć, kiedy klocki zacisną się na naszej tarczy tak, że koło przestanie się kręcić i będzie tylko sunęło już po naszej nawierzchni, ale zablokowane. Więc hamulce, które się tutaj charakteryzują dobrą modulacją, ułatwią nam po prostu to zadanie. Będziemy mogli ocenić, kiedy ten moment blokady koła nastąpi i tak hamować, żeby do tego nie doprowadzić. Tak więc też tutaj nie jest to temat skomplikowany. Przede wszystkim pamiętajcie, że nie hamujemy w zakręcie, hamujemy przed dojazdem do zakrętu i hamujemy tak, aby nie zablokować swojego koła.
Teoria, teoria, praktyka praktyką. Tutaj jak widzimy, tak jak wspomniałem, też dostosowujemy ergonomię klamki hamulcowej. Tak jak trzymam tutaj rękę, muszę mieć dostęp i zarówno do przerzutek, i jednym palcem do klamki hamulcowej. Hamujemy jednym palcem z tego względu, że ja mam akurat dźwignię hamulca, która jest przewidziana do obsługi jednym palcem, ale muszę mieć tak ustawiony swój kokpit, żeby mieć dostęp zarówno do biegów, jak i do klamki hamulcowej. Staramy się wyczuć właśnie moment hamowania, żeby nie zablokować sobie tylnego koła, a poprawnie wykonać ten manewr. Nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać. I jedziemy. Pyk, trafiamy jednym palcem od razu na klamkę dźwigni hamulcowej. Nie jest to skomplikowane, wymaga to chwili przećwiczenia i będziemy mogli jedną ręką obsłużyć i biegi, i klamkę hamulcową i będziemy mieli to fajnie zgrane. Jak mogłeś zauważyć, temat hamowania jest może i tematem trudnym. Będziemy też do niego wracać podczas różnych wycieczek rowerowych, dlatego że w terenie, kiedy będziemy jechać, będziesz mógł zobaczyć, o czym mówimy, o dohamowaniu. Będzie też temat o zakrętach, odcinek zresztą o zakrętach, więc tam będziemy też dużo mówić o hamowaniu. Tutaj chciałem poruszyć tylko najistotniejsze kwestie, takie jak hamowanie właśnie w zakręcie i hamowanie, które doprowadza do blokowania się koła. Tutaj już nie ma znaczenia, czy przedniego, czy tylnego. Oczywiście, jeżeli już, to lepiej trochę zablokować tylne, bo przednie to po prostu możemy przelecieć przez kierownicę. Tylne prowadzi do uślizgu, ale jeżeli się w porę zorientujemy i puścimy sobie klamkę hamulcową, jeszcze z takiego poślizgu jesteśmy w stanie wybrnąć. Ups, wracam, zapomniałem kasku. Tak więc ćwiczcie sobie temat hamowania. Ustawcie sobie poprawnie przede wszystkim kokpit. Ustawcie sobie dostęp do waszych biegów. Ustawcie też sobie dostęp do hamulca i po prostu sobie ćwiczcie. Fajnie się ćwiczy na takiej nawierzchni, którą tutaj widzicie. Jest to taki lekki żwirek, z tego względu, że o, nie wiem, czy było słychać w kamerze. Teraz doprowadziliśmy do zablokowania się tylnego koła i będziecie słyszeć, kiedy to się odbywa i możecie to sobie zgrać z naciśnięciem klamki hamulcowej.
Jeżeli już opanujecie na takiej nawierzchni żwirowej, będziecie wiedzieć, kiedy wasze koło się blokuje, będzie wam łatwiej wykonywać te manewry. Tak więc wsiadaj na rower, ćwicz hamowanie, trzymaj się, cześć!